Zastanawiasz się, czy to, co robisz po treningu siłowym, ma jakiś wpływ na Twoje efekty? Chciałbyś wiedzieć, jaki posiłek potreningowy będzie najgorszym z możliwych wyborów, a jaki najlepszym? A może wciąż nie wiesz, czy cardio i rozciąganie wykonywane od razu po ćwiczeniach z ciężarami negatywnie wpływa na Twoją sylwetkę? Bardzo często obserwuję, że osoby, które chodzą na siłownię, nie dbają o niektóre kluczowe elementy tuż po zakończeniu swojego treningu. A musisz wiedzieć, że niewłaściwe podejście, na przykład do regeneracji, często doprowadza do pojawienia się urazów, zahamowania Twoich postępów i spowolnienia redukcji tkanki tłuszczowej. Tak samo odpowiednie skomponowanie posiłków potreningowych i posiłków w ciągu dnia jest niezbędne do tego, aby zbudować lub utrzymać masę mięśniową i mieć świetne efekty. Więc jeżeli masz wątpliwości, czy to, co robisz po treningu, jest ok, to trafiłeś idealnie. W tym nagraniu opowiem Ci wszystko na temat największych błędów potreningowych. Dowiesz, czego się wystrzegać, a co z kolei sprawdzi się najlepiej. Pierwszy błąd, którego powinieneś się wystrzegać po zrobieniu treningu, to niespożywanie posiłku przez długi okres czasu. Jest to coraz bardziej powszechne zjawisko od momentu, w którym mit okna anabolicznego został obalony. Przez długi okres czasu uważano, że aby zmaksymalizować proces budowy mięśni, praktycznie od razu po zakończeniu ostatniej serii powinno się wypić szejka białkowego lub zjeść pełnowartościowy posiłek, bo inaczej twój cały trening będzie miał marne efekty. Teraz już wiemy, że jest to mit, jednak nie oznacza to, że jedzenie posiłku po treningu nie ma totalnie żadnego znaczenia. Kiedy ćwiczymy, rozbijamy naszą tkankę mięśniową, to powoli uszczupla twoje zapasy aminokwasów. Jedynym sposobem, aby to odwrócić i doprowadzić do odbudowy twoich mięśni, jest jedzenie, a dokładnie spożycie białka, aby uzupełnić te utracone aminokwasy. Dobra wiadomość jest taka, że jeżeli na kilka godzin przed treningiem zjadłeś dobrze zbilansowany posiłek, to nie masz potrzeby dobijać białka, będąc jeszcze w szatni <laughs> czy na siłowni. Jednak jeżeli nic nie jadłeś przez cały dzień lub na wiele godzin przed treningiem, to wtedy dobrym rozwiązaniem będzie spożyć ten posiłek w miarę szybko. Generalnie w większości przypadków najlepiej zjeść go w ciągu jednej, dwóch godzin od zakończenia treningu. Kolejna rzecz, której polecam Ci unikać po ćwiczeniach, to nagradzanie się wysokokalorycznym jedzeniem. Często jest tak, że jeżeli zrobiliśmy trening, to wydaje nam się, że spaliliśmy mnóstwo kalorii i zasłużyliśmy na jakiś duży, często trochę mniej zdrowy posiłek. I widzę wiele osób, które prosto z siłowni kierują się do fast foodów, jedząc tam na przykład zestaw z McDonalda. <laughs> Nie jest to najlepsze rozwiązanie, jeżeli zależy Ci na redukcji tkanki tłuszczowej. Jeżeli nawet wliczysz sobie kalorie z takiego posiłku, to i tak będzie to sporo kalorii i utrudnia to nam redukcję. Przykładowo taki zestaw burgera z kolą i z frytkami ma nawet tysiąc pięćset kalorii. Jeżeli czujesz duży głód po treningu i nie masz czasu ani siły przygotowywać sobie posiłków po takim dużym wysiłku fizycznym, to możesz przygotować sobie jedzenie przed wybraniem się na siłownię. Możesz je zabrać do pojemnika, ale też możesz sobie przygotować jakiegoś szejka albo jakiegoś batona białkowego, coś, co po prostu zaspokoi Twoją ochotę na jedzenie. Trzeci błąd to słabo zbilansowane posiłki z małą ilością białka. Posiłek potreningowy Powinien mieć odpowiednią ilość białka i musisz wiedzieć, że jest to najważniejszy z makroskładników w kontekście odbudowy i wzrostu mięśni. Białko zapewnia też uczucie sytości, dzięki czemu nie mamy ochoty podjadać. I powinno tutaj być od dwudziestu do czterdziestu gramów białka w posiłku. I tyczy to się posiłku potreningowego i także każdego innego. Możesz to obliczyć dokładnie pod siebie, mnożąc swoją masę ciała przez zero przecinek trzy do zero przecinek pięć gramów białka. Czyli dla osoby ważącej osiemdziesiąt kilogramów będzie to od dwudziestu czterech do czterdziestu gramów. Kolejny ważny makroskładnik to węglowodany. Zapewniają energię podczas ćwiczeń, a po treningu pomagają odbudować utracony glikogen w mięśniach. I tutaj powinno się spożywać około jeden do jeden i pół węglowodanów na kilogram masy ciała w posiłku potreningowym. Uwzględniając tutaj zarówno węglowodany złożone, warzywa, płatki owsiane, ale też proste, na przykład owoce. A co z tłuszczami? Czy powinny być w posiłku potreningowym? Jak najbardziej. Być może tłuszcz nie jest najważniejszym makroskładnikiem w trakcie budowy lub utrzymania masy mięśniowej, ale to nie znaczy, że powinniśmy go całkowicie pomijać. Zdrowe źródła tłuszczów działają bardzo korzystnie na nasze zdrowie, więc warto w posiłku potreningowym uwzględnić niewielki dodatek na przykład oliwy, orzechów, awokado czy masła orzechowego. Przykłady takich szybkich i łatwych w przygotowaniu posiłków do spożycia po treningu to na przykład owsianka z odżywką białkową, bananem, migdałami, makaron z pesto, kurczakiem i warzywami, twarożek z pieczywem i warzywami, shake białkowy z owocami i granolą. Następna rzecz, którą trzeba omówić, to zaniedbywanie swojego snu i regeneracji. Jest to absolutna podstawa, jeżeli naprawdę chcesz zrobić świetną zmianę w swojej sylwetce. Sam sen ma duży wpływ na uczucie głodu i apetytu w ciągu dnia. Rekomendowana ilość snu dla osoby dorosłej to siedem do dziewięciu godzin. Badania pokazują, że zbyt krótki sen zwiększa łaknienie na produkty z wysoką zawartością węglowodanów i tłuszczy. Istnieje wtedy dużo większa szansa, że sięgniemy po jakiś niezdrowy fast food czy słodycze, zamiast zjeść sobie zbilansowany, odżywczy posiłek. I tak naprawdę największe postępy w regeneracji i w wzroście mięśnie robią podczas snu. I oprócz długości jest też ważna jego jakość. Śpimy w ciemnym pomieszczeniu, ograniczamy dostęp jakiegokolwiek światła w tym pomieszczeniu, a minimum dwie godziny przed snem ograniczamy światło niebieskie. I tutaj jednym z najlepszych rozwiązań są okulary. I ja chyba od ponad roku używam takich fajnych okularów, które Wam się zaraz wyświetlą. Są bardzo fajnej jakości, są bardzo wytrzymałe. To jest jedna z najlepszych firm, która produkuje takie okulary i do tego jest to polska firma, więc zdecydowanie polecam sobie ogarnąć, jeżeli te tematy Cię interesują i wyświetlić Ci tutaj też kod rabatowy, że będziesz mógł mieć takie okularki taniej. Piąty błąd, który musimy omówić, to wykonywanie zbyt długich sesji cardio po treningu siłowym. Chcę podkreślić tutaj słowo długich, bo zrobienie dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia będzie ok. Jednak takie długie, godzinne czy nawet półtorej godzinne kręcenie aerobów kłóci się trochę z tym, co powiedziałem w pierwszym punkcie, czyli odwlekaniu przez długi czas zjedzonego posiłku po treningu. Dużo lepiej cardio przełożyć sobie na inną porę lub zupełnie inny dzień. Poza tym robienie długich sesji aerobów od razu po treningu z ciężarem dodatkowo przeciąża nasz organizm, a co z kolei zwiększa ryzyko pojawienia się urazów i kontuzji.
Następny błąd to całkowite unikanie rozciągania. Na pewno nie polecam Ci wykonywać statycznego rozciągania przed treningiem, ale ważne jest uwzględnienie tej czynności w swojej rutynie treningowej. Możesz rozciągać się po treningu, jednak jeszcze lepiej będzie zrobić sobie oddzielną sesję, na przykład wieczorem. Trening i podnoszenie ciężarów daje wiele korzyści. Jedną z najbardziej oczywistych jest to, że Twoje mięśnie z czasem stają się silniejsze. Problemem jest jednak to, że stają się silniejsze, to są również coraz bardziej spięte, co doprowadza do całej masy konsekwencji. Oprócz dysproporcji w postawie, napięte mięśnie są również o wiele bardziej podatne na kontuzje. Tak naprawdę wystarczy już dziesięć minut rozciągania kilka razy w tygodniu, aby dostrzec pozytywne efekty w postaci poprawy elastyczności swoich mięśni. Kolejną rzeczą, przed którą chcę Cię przestrzec, to picie alkoholu. Być może zdarzyło Ci się pójść na trening w piątek albo sobotę, a stamtąd od razu na imprezę. I jak zapewne wiesz, nie jest to najlepszy pomysł. W trakcie treningu zwiększamy przepływ krwi do swoich mięśni i zostaje on podwyższony jeszcze przez jakiś czas po treningu. W tym czasie Twój organizm oczekuje dostarczenia dobrze zbilansowanego posiłku, aby móc przejść do odbudowy mięśni. Jednak picie alkoholu sprawia, że zostaje on przetransportowany przez Twój krwiobieg bezpośrednio do tych rozerwanych mięśni, które akurat potrzebują składników odżywczych do regeneracji. Tak więc zamiast pomagać swoim mięśniom rosnąć, pijąc alkohol doprowadzasz do ich dalszego rozpadu. Twoje ciało będzie traktować priorytetowo wydostanie się alkoholu z Twojego systemu, a nie odbudowę mięśni czy spalanie tłuszczu. Nie mówiąc już o tym, że sam alkohol też ma sporo kalorii, a także wzmaga apetyt, przez co ciężej jest być na redukcji. Inny błąd po treningu to zapominanie o piciu wody. Ilość wypitych płynów będzie zależeć od takich czynników jak długość, intensywność treningu, a także warunki atmosferyczne. Jednak zazwyczaj zaleca się, aby po ćwiczeniach wypić około od pół do całego litra wody w celu uzupełnienia zapasów płynów. Generalnie postaraj się popijać wodę w ciągu dnia, aby dostarczyć jej minimum trzydzieści mililitrów na każdy kilogram masy ciała. I możemy tutaj sobie spokojnie wliczyć herbatę, kawę czy napoje bez dodatku cukru, jednak niech zawsze woda będzie podstawą. Jak widzisz, zadbanie o niektóre rzeczy po treningu będzie miało duży wpływ na Twoją sylwetkę. Jeżeli chciałbyś dostawać więcej ciekawostek w tym stylu, dzięki którym zgubisz brzuch, poprawisz swoje zdrowie i wyniki sportowe, to jakiś czas temu wystartowałem z wyjątkowym newsletterem. Jest on całkowicie darmowy, a gwarantuje ogrom wiedzy, którą nie dzielę się nigdzie indziej. Jest tak przygotowana, że całą wiadomość przeczytasz w jedną minutę i otrzymasz najskuteczniejsze i użyteczne wskazówki ze świata fitnessu. Jeżeli chciałbyś na bieżąco, wejdź w link w opisie i zapisz się już teraz. Daj mi znać w komentarzu, czy zdarzało Ci się popełniać błędy, o których mówiłem w tym nagraniu, i myślę, że każdy z nas na jakimś etapie swojej przygody z siłownią popełniał wiele błędów. Jest to zupełnie normalne, ale ważne, żeby się uczyć i starać się ich więcej nie popełniać. To tyle ode mnie. Trzymaj się i do kolejnego nagrania.